Biblioteka Akustyczna zaprasza do wysłuchania książki Aleksandry Maryniny pod tytułem Cudza maska. Czyta Roch Siemianowski. Rozdział pierwszy. Nastia Kamieńska bez reszty pogrążyła się w pracy i skrzywiła się z niezadowoleniem, słysząc dzwonek telefonu. Asiu, masz włączony telewizor? W słuchawce rozległ się głos męża. Od tygodnia Aleksiej mieszkał u rodziców w Żukowskim. W instytucie, gdzie pracował, zaczął się okres sprawozdawczy, więc na całe dnie znikał w swoim laboratorium, a z domu rodziców do instytutu miał nie więcej niż 10 minut niespiesznego marszu. Nie, pracuję, odparła Nastia. A co leci? Na RTR idzie bardzo zabawny program o tym, jak u was w milicji łamie się prawa obywateli. Zobacz, będziesz miała ubaw. Jaki znowu ubaw? Kamieńska westchnęła. Pewnie po raz kolejny obrzucają nas błotem. Obrzucają, ze śmiechem przytaknął Aleksiej, ale wasi stawiają zażarty opór. Włącz, nie pożałujesz. Twój przyjaciel, generał Zatoczny, tam się z nimi ściera. Nastia rzuciła się do telewizora. Tak, rzeczywiście na ekranie pojawiła się znajoma szczupła twarz Iwana Aleksiejewicza Zatocznego, jednego z szefów pionu do walki z przestępczością zorganizowaną. Anastazja po raz pierwszy zobaczyła generała w mundurze i nie mogła nie przyznać, że w marynarce, świetnie leżącej na jego smukłej, wysportowanej sylwetce, Zatoczny prezentował się o wiele efektowniej niż w kurtce czy w dresie, w których Nastia widywała go podczas ich regularnych spacerów. Przeciwnikiem generała w owej teledebacie był jakiś niepokaźny osobnik w ogromnych okularach, które co chwila ześlizgiwały mu się na sam koniuszek długiego, cienkiego nosa. Nieustannie przychodzą do mnie różne osoby, perorował facet, ze skargami na to, że milicja poważnie pogwałciła ich prawa, w tym również prawo do nietykalności cielesnej. W tej samej chwili na ekranie pojawił się napis Nikołaj Potaszow, obrońca praw człowieka. Mówiąc bez ogródek, ciągnął Potaszow, ludzie ci skarżą się na to, że ich bito, że oszustwem próbowano wymusić od nich przyznanie się do czynów, których nie popełnili. Czy panu, Iwanie Aleksiejowiczu, znane są owe fakty, czy może to, co opowiadam, stanowi dla pana odkrycie? Zdaje się, że znam również inne fakty. Zatoczny uśmiechnął się. A czy pan, szanowny panie Potaszow, orientuje się, że funkcjonariusze milicji okazują się niekiedy złodziejami, bandytami, gwałcicielami i zabójcami?